Z Ewangelii według świętego Jana. Chleba za 200 denarów nie wystarczy, aby każdemu dać tylko kawałek. Filip ma oczywiście rację, bo myśli kategoriami ekonomicznymi. Jego obliczenia są fachowe i rzeczywiście nie da się tłumów nakarmić małymi środkami. Problem polega na tym, że ewangelizacji nie robi się z biznesplanem w ręku. Ewangelizacja nie może się zaczynać od funduszy, nie może się zaczynać od kalkulacji i nie może się kończyć na podsumowaniach polegających na statystykach, na jakimś ewaluowaniu wyników. Ewangelizacja to jest sianie, w którym człowiek wypuszcza z rąk to, co ma, po to, by to utracić i by to miało szansę zakiełkować, czasami po bardzo wielu latach. Często ewangelizacja to też doświadczenie marnotrawstwa, doświadczenie tego, że szkoda pieniędzy. Dopiero Ewangelia nas nawraca na to proste przekonanie, że głoszenie jest ponad wszystkim, że w głoszeniu w ogóle nie chodzi o to, ile mamy wydać, w głoszeniu chodzi o to, ile Bóg pragnie z siebie dać. Dlatego warto, nawet jeżeli mamy ostatnie 200 denarów, rozdać je na prosty pokarm, na kromkę chleba, na Słowo Boże, nie lękając się, że ta strata będzie nieodwracalna, bo to Bóg daje sukcesy duszpasterskie i ewangelizacyjne, ale nie nam daje te sukcesy, tylko tym, którzy doświadczają, że Słowo ich nakarmiło. Do zobaczenia jutro.